Siemaneczko, widzowie, z tej strony Natix i Max. Dzisiaj musimy trafić piłką do bramki. Dobra, zacznijmy sobie od to stąd, trafić do bramki. I teraz trochę grałem, przed odcinkiem trochę grałem i już trochę ulepszyliśmy się. Zaraz tylko zrobimy sobie 50 tysięcy kasy i sobie ulepszymy rzecz. Teraz sobie dobra, naszą nową mapę. I ulepszymy się trochę. O, będzie bramka, widzowie! Sobie postrzelamy, widzowie, ulepszymy się. Jak chcecie więcej Robloxa, to zostawcie takie 3 lajki. No bo moje filmy no, trochę słabo rozwijają, ale dobra. Tutaj widzowie nagrywać Robloxa nie ma. Fortnite ten gra słabo wyszedł, ale to ostatni Minecraft wyszedł. No dobra, lecimy. Na razie nam dobrze idzie, na razie możemy tylko sobie ulepszyć jeszcze mapy. Także jakieś piłki sobie robić. Ale to widzowie kiedyś nagrywałem z naszym widzowem. I teraz... No. Czemu to nie strzela? O, trafiłem. Prawie 50 tysięcy, zaraz sobie ulepszymy mapę i ulepszymy sobie strzały. Nasz. No. I podajcie swoją Natalii Games. Tam przy pierwszym komentarzu o link. Mapę, tylko sobie jeszcze to. Dobra, to ja to jeszcze. O, oj, oj, oj. Ale pewnie. Nie wiem, czy ja trafię z tą dziurę. No ja nie wiem. Pech. Pech. Nie wiem, czy to. O, jest, proszę, dobra, jest. O! Kurde, poprzeczka. Dalej kopać. O, bramka będzie, widzowie.
Nie wiem właśnie, jak to trafię, to ja nie wiem. Jak to trafię, to zostajecie łapka i suba! Po przeszedł. Oj. Jak teraz trafię stąd, widzowie, to zostawcie lajka i suba. I trafię bramkę. No nie, no nie. W ogóle nie potrafię bić bramka. Nie, nie. Dobra, to już nie trafię. No nie! Nie wiem, czemu nie trafię. Stąd. To będzie bramka! Nie będzie. Oj, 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 oj. Tak jak robimy sobie tutaj stąd strzelić. Ej, bramka! Dobra, jak raz strzelę stąd, widzowie, to zostawicie lajka i suba. Jest, zostawiacie lajka i suba! Dobra, jak stąd teraz trafię, to naprawdę. Teraz jak stąd trafię, naprawdę. Teraz naprawdę. Teraz jak trafię stąd, naprawdę zostawicie lajka i suba. To czy mi się uda? Jest! Zostawiacie lajka i suba! Ale to był strzał! Widzowie! Ale to był strzał. O nie. Ale to był strzał. Widzowie. Dobra, teraz to. O, pewnie brama będzie! Kurde. Dobra, zobaczymy, jak wam się spodoba taka seria. Dobra, sobie będę kiedy mam desek zrobić. Zobaczymy, jak wam się spodoba ta seria z tej piłki. Zobaczymy, jak wam się spodoba. Zostawicie 3 lajki, to będzie kolejny z tego odcinek. Dobra, solo idzie. Sorry, mam trochę katar. Widzowie. Trochę tak kicha mam trochę katar. Widzowie, widzowie. Nagrywam teraz rano, widzowie. Rano, no i mam trochę katar, widzowie. Dlatego, no właśnie rano, widzowie, katar. To nie będzie lepiej, widzowie. Dobra. O, jak teraz trafię za dwa, teraz widzowie. Trafię, tam trafię jeszcze, ale... Oj, oj, oj. Chyba sobie będę się bo wtedy więcej punktów. Dobra, no. No to tam było. To ja nie spojrzałem. Jeszcze. Ja jeszcze trafię. O! Jeszcze. Dobra.
Piłka, piłka, piłka. Grałem, bo musiałem się od początku zaczynać. Zaczynałem jakąś serię, jakąś inną serię na Robloxie. Zobaczymy może jeszcze na film z Natalią. Nie wiem. Aha, trafiłem, myślałem, że mnie wywali już. No, co to jest za internet? Nie, ten internet mi tak wariuje. Dobra. Nie, sorry, że ten, nie wiem, co ja myślę o was. Ale subskrybujcie Natix Games. Nie, nie, sorry. Natala Games. To jest mój. Aha, trafiłem bramkę, tak. Co się dzieje z tym internetem? O, razy dwa. O, jeszcze. Tylko muszę zwracać i będzie miał. Będę miał. O, strzał! Gol! Strzelał, gol! Czemu to się wszystko tak? Jeszcze! Dobra, teraz to trafię. O! O, razy dwa. I będzie bramka! To nie wiem, to będziemy sobie ulepszyć piłeczkę. Tak? Chyba 50 sobie ulepszymy. Dobra, to poleciało. Ale może jeszcze raz. No i nie ma sobie piłeczkę. Co nam dropnie? Otwieramy, widzimy. Piłeczka lepsza! Ej, ta są podstawowa, ale to też nie tak. No to jest najlepsze, to są najlepsze, to są najlepsze. To ma piłeczkę już. To jest takie gówno widzowie mi dropi. Nie, dobra, dobra. Dawajcie. No! Kurde! No jeszcze. Dobra. Jest! Najlepsza! Najlepsza! Nie chcę nic. Najlepsza, let's go! Słuchajcie. Najlepsza piłka. Dobra, gaz. O. To jest tak na koniec. Teraz coś będę mówić na 50 tysięcy. I sobie do 50 tysięcy, widzowie. No i chyba sobie tylko dwie mapy sobie blokujemy, widzowie, i będzie koniec tego odcinka. O, tak ona leci! Jak ona leci!
Fajno, no. No, no fajnie leci. Oj, bramka będzie! Ajajaj, to i tyle. Kazuję. Ajajaj. Super. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, jakie chcecie gry na moim kanale, bo to Roblox. No, dobra. Ostatnio to możecie sobie zaprosić do znajomych, tylko czekajcie tylko minutę. No, pod koniec odcinka podam nick, o. Dwa. Będzie strzelał Kubak, strzelił bramkę taką. Trafi, to jeszcze się trafi, ale... Puu! Bramka! Bo to jeszcze nie było czasu. Tysiąca. Chcecie mapy. Go! Widzowie. To będzie taki trochę trwał, widzowie. Ale to jest tylko dla daily, bo nie jeszcze dzisiaj jeden film z Robloxa, tylko muszę myśleć, jaką grę nagrać. Teraz napiszcie w komentarzu, jaką wam grę jeszcze dzisiaj jeszcze nagrać. Oraz dwa. Które trafię. O, gol! Dole trafiłem. To ma prawie 60 tysięcy dopiero. O, będzie bramka chyba. Gol! Gol! Widzowie, gol! Ale to chyba gol będzie. Go! Aha! Nie ma bramki? Kopnięcie piłki, gol, widzowie! Coś tutaj. Dobra, lecimy dalej z koksem. Trochę się ulepszymy i... Dobra. No jak to? Jak to nie wpadło? Jak to nie wpadło? Nie wiem. Będzie brama, gol! Będzie teraz kolejny Kuby. Maxa, gol! Gol, gol, gol! Gol! Razy dwa teraz robimy. Razy dwa, widzowie. Razy dwa. Max. No. No to. A, trafiłem bramkę. Lagi tej internetu, no. Co to są lagi internetu? Sorry, to mi laguje. No. Halo. No. Trafiłem! 150 tysięcy, nie muszę pisać mapy.
Tak laguje. Tak, to jest to mapy tam, ale. Stop. No co to jest? Nie wiem, co to są za lagi, widzowie. To teraz. No! No mnie właśnie teraz taki lagi lagi, widzowie. Ale nie chcę tylko ulepszyć. A, to jest tutaj? To. Dobra. Kończymy tylko odcinek, tylko jeszcze kupimy sobie jedną mapę. Jedną mapkę. I będzie koniec tego odcinka. Będzie koniec tego odcinka. Jeszcze wam podam nick w komentarzu. Do końca odcinka dam nick. Prawa. Ja myślałem, że już. Ha? Wywaliło mnie, dobra. To będzie koniec tego odcineczka. Tylko jeszcze wam podam nick. Powiem w komentarzu, może podam, dobra, pokażę wam moich znajomych. Jak coś, mam na drugie imię Kuba, ja sobie na swoje drugie, czekaj, tylko odłącz, czekajcie. Ja mam na drugie imię Kuba, widzowie. Ja sobie właśnie drugie imię mam Kuba i tak się nazywam. Tak się właśnie nazywam. I to będzie koniec tego odcineczka. Pa.